Dobra, no to gramy. I tutaj, a dobra, w sumie jak będziemy zabijać te cele, no to wtedy o tym powiem. Chociaż w sumie można teraz. Bo tam te zabijanie tych celów to nawet nie trzeba robić we dwóch, tylko wystarczy jedna osoba, nie? Bo oni nie kapną się, jak ich zabijemy.
Dokładnie tak. To w ogóle jest tak, że jak już lądujesz na dachu akulą, to wystarczy, że tylko jeden gracz zejdzie po drabinie, rozwali tam tych paru przeciwników i potem jest punkt, w którym jest mały filmik, nie?
Teleport, no.
I wtedy tak, wszyscy gracze się tam teleportują, więc nikt tak naprawdę
A w ogóle te nasze... No.
tylko jeden gracz musi zejść, a właśnie w ten sposób, że jak schodzili wszyscy, no to często bywało tak, że ktoś spadł z dachu, więc zbędne ryzyko.
Te nasze gogle to ten, jak z Splinter Cella. <laughs> Trochę.
Nie grałem, ale wiem, o co chodzi.
Ale kojarzysz, każdy kojarzy Sama Fishera.
Tak.
Ja w te stare części nie grałem, ale w te nowe grałem i są bardzo fajne. Polecam. Jak grałeś w Hitmana, a mówisz, że grałeś, no to ci się spodoba.
Grałem nawet w tym roku.
A grałeś w tego Hitman Absolution, czy nie?
Nie.
No to właśnie tamta część jest hejtowana trochę przez takich starych wyjadaczy Hitmana, że jest mało hitmanowska, bardziej właśnie jest Splinter Cellem.
Nowy Hitman mi się bardzo podoba, ten dwójka.
No, nowy jest fajny.
Naprawdę misje są mega, mega rozbudowane. Mega rozbudowane.
Tylko głupie jest to, że jest 6 map. Znaczy, ja grałem w jedynkę, ty grałeś w dwójkę. Ale w dwójce chyba też jest 6 map, nie? Czy ile?
Chyba 7. Chyba 7.
7. No to tak czy siak mało.
Jeszcze jest treningówki jeszcze są. Mało, ale jeżeli ktoś, powiedzmy ktoś jest zajawiony strasznie, to można tę misję przechodzić naprawdę na dziesiątki sposobów.
A właśnie...
Dziesiątki.
No tak, wiem. Właśnie, a co do tego treningu, to masz dwie misje treningowe. To taka ciekawostka, może nie wiedziałeś. To są dokładnie te same misje, co są w tym Hitmanie pierwszym, tym nowym. Dokładnie te same. <laughs>
Nie wiedziałem, nie wiedziałem.
No to już wiesz. <laughs> Masakra. Bo oni teraz się rozłączyli z tym, z wydawcą poprzednim i robią sami, więc mają mniejszy budżet. Więc na przykład w dwójce masz te przerywniki jako obrazki filmowe. Te, co fabułę wyjaśniają, a w jedynce były normalne, wiesz, postacie, które tam chodziły, gadały i tak dalej. Więc trochę biedniejsza jest ta wersja.
Nie ma co, wiesz, owijać bawełnę, tak naprawdę Hitman dwójka to jest gra na 2 dni maksymalnie, jeżeli ktoś dosyć sporo gra, nie więcej.
No tak.
A jeśli chce się więcej grać, no to już gra zapaleńców, bo to już na różne sposoby się misję przechodzi.
Ja akurat jak jedynkę przechodziłem, no to tak jedna misja, to było 6 misji, no to jedna misja tak ponad tam półtorej godziny przechodziłem tak za pierwszym razem. Godzina półtorej.
Więc tam 6 misji, 6 godzin, plus trening pół godziny. Ale gdzie jest ta kamera? Nie widzę. A już nie ma, okej.
Tutaj od razu powiem, że nóz się pojawia zawsze w jednym momencie i nigdy wcześniej. Po trzecim hakowaniu. Po trzecim hakowaniu wchodzi nóz.
No to lecimy do dwóch pierwszych razem. W sumie do reszty też. Teraz już pierdzielę nie biegam, jak wyjdę z tego kółeczka. Nie ma sensu ryzykować. Okej. Alarm odpaliłeś.
Tak, nie wiem, jak to się stało, bo zabiłem tutaj trzech przeciwników, czwarty widocznie był tu z boku, ale nic się nie dzieje, bo to nóz się i tak teraz nie pojawia.
Dobra.
Nóz się pojawia po trzecim hakowaniu. Teraz tylko po prostu policjanci się skapnęli, że jesteśmy w środku. Że nie ma znaczenia.
Dobra, walić to. Let's go. A, nie. Trzeba wybić ich, nie ma co. Gdzie on jest? Leż. No bo ja na pewno nie zaalarmowałem, bo ja chodziłem na kuckę tak pseudo. W ogóle nie rozumiem po co... Czemu nie ma... Lagi lekkie. To chyba u mnie. Dobra. Ekwipunek.
Ja na chwilę wyjdę z Discorda, bo miałem telefon i mi Discord się wyciszył, że tak cię słyszę bardzo słabo. Muszę wyjść na chwilę.
Okej.
Powiedz coś.
Mówię coś. Na przykład mówię to, że jestem nieśmiertelny, nie?
Okej.
Jak hakuję.
Jak hakujesz? Tak.
Okej.
Dobra, ja się zabiorę za C.
Za pierwszym razem!
No ja za drugim.
Ja pierdzielę. Nie wierzę w to.
Dobra, lecę przy ścianie do ciebie. A nie, ty środkiem napierdzielasz, to nieważne.
Nie, bo jak nie ma nóż, to się nie ma co przejmować. Naprawdę, jest na razie tylko są policjanci, po trzecim hakowaniu zacznie się rozwałka. Wtedy już trzeba bardzo ostrożnie.
A broń? Jako tam będziesz używał?
Jak są blisko, to będę używał shotguna. W sensie strzelbę szturmową, no.
Okej.
A teraz mam karabinek wersja druga.
Dobra, już tutaj policaje są. O Boże, włączyłem tego, będę musiał wyłączyć po tej misji. Mam blura włączonego. I to przeszkadza ostro. Chociaż może teraz wyłączę, ale boję się, że mnie wywali z sesji, bo to... Ale chyba jak blura wyłącza się, no to nie wywala. Ale walić. Chociaż czekaj, wybijemy tych i ten. I zaczekasz chwilę. Ja wyłączę tego blura, bo się nie da. Nie chcę przez to paść.
Dobra, dobra.
Bo to jest bez sens. Jeden został chyba. Albo nie? Tak, jeszcze jeden, jeszcze dwóch. Dobra, zabiłem tego i jeszcze tam jeden został. Koło ciebie gdzieś.
Done, zaliczony.
Dobra, to chwila. Kamizela i...
Dobra.
Kamizela i ogarniam od razu ten... No ten blur. Bo to jest bezsens totalny. To ładnie wygląda, ale przeszkadza także. Wyłączone. O, zmiana może powodować zmiany w sesji. No Boże, problemy z połączeniem, ale nic się nie stało, gitara. Bo już kiedyś to robiłem.
Dobra, to mogę już zacząć hakowanie?
Tak, hakuj, hakuj.
Dobra, dobra.
Ja podchodzę do tego hakowania. Już hakuję, dobra. I razem się trzymamy. Dobra. I jak będzie? Nie wyszło.
Dobra, ja zrobiłem.
Dobra, też. No i czy jakim prawem na plecach się nam respią te policjanci?
Nus teraz będzie.
Bez sens. Jak oni weszli tutaj niby? Dobra, biorę bojowy. Pierdzielę to. Dobra. Może dawaj do ścianki.
No, znaczy ja tutaj tak będę szedł, żeby nikogo nie mieć za plecami, nikogo. Cały czas z przodu uważam.
Okej.
Jak ktoś wyskakuje, to zabijam.
No bo podobno Kumoda mówi, że tu się nie respią, więc wierzymy w tą wersję. No ja tu nikogo nie widzę, więc ja bym się posunął. O! A jednak. W ogóle jak ty ich zabijesz, to ja nie wiem, czy oni padli, więc jeszcze walę po trupach. Ale jest głupie to, że jak dasz dwa razy Z, to ci wyświetla mapę, kurde, Los Santos. O! Dobra, lagi. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym coś ode mnie. Typek jest na blisko. On żyje cały czas. Dobra.
Zabity.
To rozłożenie tych serwerów to jest żart. Weź tu coś zauważ. Nie wiadomo, gdzie jest przejście, gdzie nie ma. Niby na mapie to jest, ale... Nie wierzę jej. Zawsze przy ściance tutaj byli, a teraz ich nie widzę w ogóle. Dobra, nie, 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 nie. O! U góry. Jeszcze jeden u góry jest chyba. Tutaj był. I mi uciekł. Na plecy mi wchodzi. Skubaniec, dobra, leży.
Teraz chyba u góry tylko został, tak? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale chyba tylko jedna kropka jest.
Chyba tak, chyba tak. Ja sobie kamizelkę założę.
Dobra, to jeszcze przekąski ogarnę. Dobra, go. Shotgun. Ło.
Dobra, ja wychodzę z minigunem od razu.
Ale sterowy czy zwykły? <laughs> Zwykły.
Zwykły.
Tradycja. Ale akurat tutaj jest helka, to może by się przydało. Zaraz tu idzie, dobra. Ogarnięty, drugi też. O, nie, nie padł jednak. Nieważne. Dobra, ogarnięci. O! Co to, helka do mnie pruje, tak? Nie, niemożliwe. Czy to po prostu ty tak z miniguna walnąłeś koło mnie? Jest typek close, dobra. Pełna kamizelka. Jeszcze tam żyje, oddycha. Jeden. Dobra. No i biegnie dookoła. O Boże.
W ogóle nie wiem, ten tryb ukrywania tak samo działa na sesji, jeżeli chodzi o policję? Bo jak my odpalamy tutaj teraz ten tryb ukrywania, to ta policja świruje i kompletnie od razu nas gubi. Nawet helki.
Wiesz co, nie zwróciłem uwagi, ale chyba tak nie działa jak tutaj.
No bo akurat ja w ogóle nie latam, to nie wiem, ale to jest strasznie dziwne, jak ta policja się zachowuje, jak to odpalamy, nie? No i patrz, od razu po takim czasie nas zgubiła.
Dokładnie.
Nie ma szans, to chyba skrypty po prostu jakieś. Tak samo jak Batmobil na przykład jest zbufowany na misjach. <laughs>
No. Możesz strzelać 20 rakiet pod siebie i nic ci się nie dzieje.
Dobra, blisko jest cel, gitara, koniec. Jeszcze tylko wylądować. Najtrudniejsze.